Sorry, możemy już zaczynać? Okej, to trzy, dwa, jeden. Akcja poszła kamera. Odkąd zaczęło się szaleństwo na Edwarda z domu Pattinson, zacząłem nienawidzić wszelkich stworów zwanych wampirami. I dzisiaj zajmiemy się królem wampirów, a później jego łowcą. Tylko sekundę stąd wyjdę. Halo? Jak to się otwiera? Przepraszam. Raffi, pomóż mi. Halo? Rafał! Halo! Jezu. Przepraszam, ja mam klaustrofobię, może mi ktoś pomóc? Halo! Przepraszam. Rafał, nie wygłupiaj się! Halo! Po ataku bestii, gdy bohaterki uciekają, na sukni jednej z nich widać cień rzucany przez kamerę. Karawka, czy jak się ten badziew nazywa, w ujęciu ogólnym jest z lewej strony Drakuli. Po bezpośredniej zmianie ujęcia równocześnie zmienia się położenie karawki. Czy jak się tam nazywa ten badziew. Dracula teraz mają po prawej stronie. Gdy Dracula stempluje papierek, początkowo pieczęć jest daleko od napisu. Jednak w bliskim ujęciu, które pojawia się za chwilę, stempel jest dużo bliżej wyrazu, a wręcz się z nim styka. Jak wiadomo, wampir jest blady, a wręcz biały. Więc łowca wampirów musi być oczywiście jaki? Przeciwieństwo, czyli ciemny, a wręcz czarny. I już nikt mi nie powie, że jełopy z Hollywood nie są rasistami. O, damy murzyna i będzie rozmawiać białasów z kłami! Prrr, prrr. Wpadki z Blade dwa. Lubisz to, czarnuchu. Przepraszam za mój czarny humor. O, znów niefortunne stwierdzenie. <laughs> Jestem taką czarną owcą, to się wytnie. Nie wiem, to tak samo z siebie, to jakaś czarna magia chyba. W tym ujęciu Scoot, Scat, Scoot, nie wiem jak to się czyta, ogląda telewizję. W tym też ogląda, więc jaka jest różnica? Tu ręki nie trzyma na telewizorze, a tu już trzyma. Widzicie? <laughs> Jakie to zabawne. O Jezu. Gdy Blade i ekipa wchodzą do jakiegoś klubu, w prawym dolnym rogu kadru widać członka ekipy, który wydaje się coś podawać. Pewnie pozwanie do sądu dla Wesley Snipesa. Tak pracuje wymiar sprawiedliwości w Ameryce. O, może czas na mały, suchy żarcik. Co ma wspólnego sprawiedliwość z papieżem? Sprawiedliwość też jest stara i pozwala używać prezerwatyw tylko w przypadku AIDS. <laughs> Rozumiecie? W przypadku AIDS. Że AIDS? Sprawiedliwość. No i doczekaliście się. Maszyna losująca wybrała specjalnie jeden, jedyny komentarz, najbardziej złośliwy oczywiście, od widza z ostatniego odcinka. Uuu, yeah, jedziemy. Co to jest w tym niebieskim ubraniu? Człowiek? Nie. To ptak? Nie. To samolot? Nie. To super Stanek! A nie. To ten idiota prowadzący ślepą kliszkę. Tak, tak. Pojechałem po sobie. Samokrytyka najważniejsza, moi drodzy. Pamiętajcie, dzieci, krytykujcie się nawzajem. Pamiętaj, mów idiotom, że jesteś idiotą. <laughs> O, I na koniec chciałem powiedzieć, że jeżeli jesteście znudzonymi życiem małolatami, którzy wczają własne babole i nie wytrzymujecie beze mnie nawet przez minutę, to informuję, że możecie mnie oglądać w waszych komóreczkach. I nie, nie szarych komóreczkach, tylko takich zwykłych jak ta. Nie pokazujemy loga, proszę tu zamazać to logo, ponieważ o, to jest W P kropka P L, to jest służbowa komórka, to jest mój numer, to podaję pięć, jeden, haha, żartowałem, nie dostaniecie go. Ale wchodzicie na tosiewytnie kropka p l i oglądacie, wybieracie tutaj ślepą kliszkę, ładnie i oglądacie. Ech, ale jaja, k***a. Ten koleś jest taki zabawny, jak ja, jak ja. A bo to ja.